Witam Was, kochane. Postanowiłam dzisiaj się pobawić w studio nagrań po to, żeby Wam przybliżyć ideę spacerów fitness, które organizujemy w Poznaniu. Będą one się odbywały w miejscach zielonych, to znaczy na przykład na Polanie przy Malcie, na Cytadeli, w Parku Sołackim, w Parku Wilsona, albo jeszcze w jakichś innych miejscach zielonych, na przykład Łęgi Dębińskie czy okolice Poznania, tam gdzie najchętniej spacerujecie z dziećmi i gdzie można by ten spacer połączyć właśnie z taką aktywnością fizyczną nakierowaną na konkretny cel. Czym są spacery fitness? Jak sama nazwa mówi, wybierasz się na spacer, także bierzesz dziecko, bierzesz wózek, bierzesz starszego smyka, jeżeli jest taka konieczność czy potrzeba. Spotykamy się o określonej godzinie, w określonym miejscu i pod okiem instruktora, instruktorki grupa zainteresowanych mam trenuje. To jest trening, także kształtujemy mięśnie nóg, mięśnie tutaj dwugłowe, czworogłowe, łydek, pośladki. Pracujemy nad prawidłową postawą ciała, wzmacniamy ramiona, szyję. Ten trening jest przede wszystkim bezpieczny. To nie jest wyczyn, bo musimy pamiętać, że mamy, które niedawno urodziły dziecko, czy mają jakąś dłuższą przerwę w aktywności fizycznej, to niedobrze byłoby rzucić się na jakieś intensywne treningi, bieganie i tak dalej. Nie, organizm trzeba przygotować stopniowo, musi się przyzwyczaić do wysiłku, musi się nauczyć nowych nawyków i właśnie te spacery fitness przede wszystkim mają uczyć nas zdrowych nawyków, także prawidłowej postawy ciała, tego jak można sobie w codziennych nawet czynnościach radzić, czy ćwiczyć podczas, nie wiem, obierania ziemniaków, zmywania naczyń i tak dalej, i tak dalej. Tych możliwości jest naprawdę mnóstwo. Co jeszcze dają takie spacery? Spotykamy się, jesteśmy razem, wymieniamy się doświadczeniami. Często mamy są gdzieś tam same ze sobą, próbują znaleźć kontakt na forach internetowych, w jakichś społecznościach właśnie wirtualnych. A tutaj spotykamy się rzeczywiście, mamy szansę wymienić się doświadczeniami. Będzie spotkanie z fizjoterapeutą, z dietetykiem. Także dużo takich, wydaje mi się, dobrych wiadomości dla mam tutaj z Poznania i okolic. O czym trzeba pamiętać?
Jak się przygotować do takiego spaceru fitness? Pożywne śniadanie albo pożywny obiad na 2 godziny przed treningiem, wygodny strój sportowy, to znaczy dres i adidasy. Mamy karmiące muszą pamiętać o tym, żeby zabezpieczyć swój biust. I butelka niegazowanej wody. To są takie najważniejsze rzeczy, o których trzeba pamiętać, jak się przygotować właśnie do takiego treningu, spaceru fitness. Jak się zgłosić do akcji? Zapraszam Was serdecznie na mamafit.pl. Tam mailem mamafit@mamafit.pl możecie zgłaszać się do akcji, pisać, jakie miejsce Wam odpowiada, jakie godziny, czy przed południem, czy po południu, czy właśnie weekendy, czy jesteście mamą, czy jesteś mamą świeżo upieczoną, że tak się wyrażę, czy jesteś w domu ze starszym dzieckiem i chciałabyś też mieć możliwość skorzystania z takiej możliwości, z takiej akcji. Także zapraszam Was serdecznie do kontaktu i mam nadzieję, że spotkamy się wkrótce na wspólnych ćwiczeniach. Do zobaczenia.